Siemano, to jest nasz pierwszy odcinek na kanale URBEXOWI. Jesteśmy na opuszczonych automatach. No, niestety wejścia nie nagraliśmy, bo już było za późno. Ale tu możemy wszystko pokazać. Z to, co słyszałem, tutaj ochrona chodzi, więc jest trochę lipa. Jak widzicie, mam tutaj automaty. Z tego, co widać, to tutaj większość to są czeskie. Jak widać, jest wypłata na korony czeskie. Jak widać, pieniędzy nie ma, nie da się nic zrobić. Tu jest więcej rzeczy. Co ile mam procent? 63 taki.
Ciekawe miejsce.
Ciekawe. Historii tego miejsca niestety nie znamy, więc ciężko jest nam opowiedzieć.
Ale niedługo.
Niedługo wejdzie odcinek z Trójmiasta, z sanatorium.
Fajny odcinek wejdzie z Trójmiasta nawet.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie. Kolejny automat. Tam by się dało przejść, ale dzisiaj w ogóle nie jesteśmy przygotowani.
Ale idziemy? Musimy jakoś, nie wiem, uważać, bo ostatnio jak tu byliśmy, jakieś państwo przyszło i nas jednym słowem no wyrzucili stąd, nie?
No właśnie.
Więc idziemy stąd?
Już?
Czy stajemy, no, czy na samochody?
Możemy iść, to nie będzie taki długi filmik, bo tu szczerze patrzę, bo tu nic, tak patrzę, nie ma.
Chodzimy na samochody.
To znaczy wszystko to są automaty, ale tak szczerze patrzeć tutaj dalej, to nie ma co, no. Takie stare automaty pewnie. Tam patrzyliśmy kiedyś, bo tu jeszcze byliśmy kiedyś. Patrzyliśmy, gdzie one kiedyś mogły być, z jakiego miasta, no to nic nie pisało. Po prostu one są czeskie, tutaj widać. O, po czesku jest napisane. W jakichś barach pewnie były.
Ale ciekawe miejsce, naprawdę.
Tutaj jak widać, pożar był najpewniej w tym miejscu, bo wszystko jest zasmolone. A mi to szczerze miejsce, nie wiem co właśnie przypomina. Bo niby tu są okna, mi to przypomina po prostu taki dom stary. Coś w tym stylu, taki po prostu zajebany.
Idziemy do tej drugiej części?
Idziemy. To za chwilę wrócimy. Albo nagramy, jak przychodzimy.
Noc siedzi.
Właśnie jesteśmy na miejscu. Wyszliśmy już z tego, tylko właśnie nie wiem jak przejść, bo tutaj jest całe no zarośnięte, a my nie mamy długich spodenek, więc właśnie nie wiemy. To jak robimy?
Musimy przejść tędy prosto, mi się wydaje bardziej.
Chyba tam przechodzimy, no to idziesz.
Dawaj.
Wow.
Daleka jazda.
Czekaj. Cześć stary, bo to się ciężko w chuj przechodzi. Na buty potem.
To jest tym gównem pierdolę.
Sorry, musiałem.
Widzicie, no trudno jest przejść po prostu, bo na tym terenie nikt nie wbija.
No.
Oczywiście miejsca nie będziemy udostępniać, gdzie to jest.
Śmierdzi końską.
Nie no, wątpię, czy tam przejdziemy, ale...
No, spróbujemy.
Znaczy zawsze można spróbować, no. O.
Chodź.
A, jesteśmy...